Najlepsze przedstawienie.
Cześć, Olu! Idziesz się z nami pobawić?
Nie. O wiele bardziej wolałabym pójść do cyrku.
Do cyrku?
Do cyrku? Tak! Spójrzcie! W mojej książce jest o nim wszystko. Tu jest napisane, że cyrk to najlepsze przedstawienie na ziemi.
Wow!
Wow!
To naprawdę wygląda świetnie, Olu.
To zabierzecie mnie tam? Do cyrku?
Tak, oczywiście, jeśli chcesz.
O, dziękuję! Muszę powiedzieć o tym Bruno. O, co ty właśnie zrobiłaś? Powiedziałaś Oli, że zabierzesz ją do cyrku.
I?
I co? Widzisz tu jakiś cyrk?
Nie, ale widzę dębiaka. Może on będzie w stanie coś wypatrzyć ze swojego wzgórza. Naprawdę nic?
Wybacz, Rosie, nie widzę nigdzie cyrku.
O, a co ja ci mówiłem?
Co ja teraz zrobię? Obiecałam Oli. Muszę ją zabrać do cyrku.
O, cyrk! O, po prostu uwielbiam cyrk. <laughs> Jestem niesamowity w chodzeniu po linie. <laughs> Prawda, dębiaku?
Cóż, jesteś najbardziej niesamowitym dzióbkiem, jakiego widziałem.
Cóż, chciałbym zobaczyć, jakby wam poszło.
Dzióbek! Jesteś geniuszem!
Jestem.
Podsunąłeś mi genialny pomysł. Po co szukać cyrku, kiedy możemy mieć własny cyrk? Właśnie tu! Potrzebujemy tylko namiotu i wykonawców, takich jak w książce Oli. Dobrze, dębiaku, usłyszmy to jeszcze raz.
Uwaga, uwaga! Cyrk przybywa do miasta.
Będziesz najlepszym mistrzem ceremonii.
O, dziękuję, Rosie.
Spójrz, zobacz, co potrafię.
Wow!
Haha, umiem też żonglować.
Świetnie! A co z tobą, Kicku?
Ja będę strongmanem oczywiście. To cóż, wciąż ćwiczę.
Okej. Kto został?
Auć! Uch! Ech! O.
Nic ci nie jest, dzióbku?
Nic, całkowicie nic. Oczywiście to jest część występu. Och, ech! Przestańcie błaznować!
Prawie masz rację, dzióbku. Małe żołędzie mogą być klaunami.
<laughs> Pasują idealnie.
Chodźmy więc wszyscy. Zrobimy najlepsze przedstawienie na świecie.
Rosie, a ty co zamierzasz robić?
Popatrz na to.
O!
Szybciej, szybciej! Wii!
Bruno, mały misiu, zobaczę dziś przedstawienie. Prawdziwy cyrk!
Nie słyszałem, żeby cyrk miał przybyć do naszego ogrodu. Jesteś pewna, Olu?
Do góry, do góry!
Tak, Rosie tak mówiła.
Do góry, do góry!
To ekscytujące.
Będzie gimnastyka, żonglerka, strongman i inne sztuczki. I będą kręcić hula hop, tak jak ja. Patrz!
Wow!
Ja, ja!
Myślę, że obaj chcemy spróbować.
Naprawdę? To może was nauczę.
Hula!
Sztuczka z hula hop polega na tym, że kręcisz biodrami o tak. A, właśnie tak. Prawie.
O!
Ups, wybacz, mały misiu. Auć!
Nie martw się, Bruno. Myślę, że potrzebujemy trochę więcej miejsca do ćwiczeń. Aha. O, wow. Jest ciężki.
Daj, pozwól mi. Hop.
Wow. Jesteś bardzo silny, Bruno.
Siłacz!
Nie zależy mi, żeby być silnym. Chcę tylko kręcić hula hop.
Dobrze. Myślę, że jesteś gotowy na hula hop.
Już. No to kręćmy. To nie działa.
Co to jest?
Bip, bip,
Przyjdź do cyrku Rozi na Dębiakowym Wzgórzu! Zapraszamy!
Zwłaszcza Ole!
Chodźmy, Bruno. Ty też, mały misiu.
Cyrkusz!
Uwaga, uwaga! Witajcie na naszym specjalnym przedstawieniu. Już za chwilę niezwykły występ. Proszę powitajcie naszego bohatera piłki nożnej i najlepszego żonglera w ogrodzie, Filipa!
Ui.
Bardzo sprytne.
A teraz przed wami niesamowity, niewiarygodny strongman Kicek!
Brawo!
<laughs> Królik!
Kontynuuj, Dębiaku, to znaczy mistrzu ceremonii. Wrócimy do mnie później.
A teraz wystąpi cudowna, pełna gracji i energii gimnastyczka Rosie!
Wow!
Rosie jest bardzo dobra, prawda?
Jest niesamowita!
A teraz przed państwem dzielny, odważny, wyjątkowy dzióbek i chodzenie po gałęzi.
To jest lina.
Ej, chodzenie po linie.
Auć!
Hurra, hurra!
Stop! To nie koniec przedstawienia! A co ze strongmanem? Ja muszę to podnieść!
Nie martw się, Kicku, nadchodzę. Wszystko w porządku, Kicku?
O, wygląda na to, że mamy innego strongmana. To ty, Bruno.
Hurra, dobra robota, Bruno!
Tak!
O, jeśli nie mogę być strongmanem, to co innego mogę robić? Umiesz kręcić hula hop? Tego nie wiem.
Musisz wyginać swoje biodra w ten sposób.
Jesteś niesamowity, Kicku!
Co za świetny występ! Hurra! Przepraszam, ale nie udało mi się znaleźć dla ciebie cyrku. Dlatego zrobiliśmy nasz własny.
Uwielbiam go, Rosie! To najlepsze przedstawienie na świecie!
To przedstawienie to była świetna zabawa, prawda, Kicku?
Tak, było zupełnie tak jak w książce Oli, nawet lepiej.
<laughs>
Ja też mam dobrą książkę.
Naprawdę?
Jest cała o księżycu. Spójrz.
Nie chcesz chyba polecieć na księżyc, Kicku?
Mógłbym.
Właściwie to nie jest taki zły pomysł. Moglibyśmy zrobić księżyc ze wzgórza Dębiaka.
O tym właśnie myślałem.
<laughs> A małe żołędzie byłyby gwiazdami. <laughs> Filip i Ola mogliby być księżycowymi potworami. <laughs>
Czy ty się ze mnie czasem nie nabijasz, Rosie?
Oczywiście, że nie. <laughs> Pan księżycowy królik. <laughs>
<laughs> A jednak <laughs> nabijasz się.
Nie.
Tak.
<laughs> Nie.
Jak oddać zabawki, ale wciąż je mieć?
Widziałeś mój pędzel, Kicku?
Chwila, może jest gdzieś tutaj?
Ale masz tam dużo rupieci.
To nie są rupiecie, tylko moje skarby. O, co on tu robi?
Dzięki. To wszystko są skarby? Chyba przestają się tu mieścić.
O, flecik! O, oj, mój hamak. Chyba mam trochę za dużo tych skarbów, co nie? Ale co ja z nimi zrobię?
Wiesz co? Wybierzemy rzeczy, których nie używasz i oddamy komuś.
Mam oddać moje rzeczy?
Tak, jako prezenty.
No, powiedzmy, że mogę spróbować. Cześć wszystkim! Mam worek pełen skarbów. Chcecie coś?
Wow! Super! Latawiec! Dzięki, Kicku! Ale z jakiej to okazji?
Kicek oddaje zabawki, którymi się już nie bawi.
Ale ty jesteś wspaniały, Kicku. <laughs> Miałaś świetny pomysł z tym oddawaniem rzeczy, Rosie. Hej, Zofio! Proszę, jojo dla ciebie.
Drogi Kicku, ależ ty jesteś hojny.
Zobaczmy, kogo jeszcze możemy obdarować.
Cudownie, co nie?
Grasz bardzo oryginalne dźwięki.
Przestańcie! Prawie mi spadło!
To kazoo jest dla ciebie bardzo ważne, prawda?
Och, tak, uwielbiam to małe cudo i świetnie gram. Słuchaj.
Ech,
Proszę, ode mnie, dla ciebie.
Dzięki, Kicku. Co się mówi, mały misiu?
Haha! Moje!
O, to znaczy dziękuję. O!
Kto chce prezent?
jak miło was widzieć.
Kicek ma u siebie trochę za dużo zabawek.
Dlatego część z nich oddaję.
O, uwielbiam prezenty. <laughs> A co masz dla mnie? Na pewno coś gorszego niż to.
Nieprawda! Słuchaj.
O, chcesz oddać komuś swój flecik. Wspaniale. Mogę go wziąć?
No, wiesz, ja...
Nie możesz go oddać. On oddaje tylko te rzeczy, których już nie używa.
Proszę.
Weź go, dzióbku.
To chyba nie jest najlepszy pomysł, Kicku.
Super. Dzięki, Kicku. Zagram na tym jeszcze piękniej niż na kazoo.
Wszystko w porządku?
To tylko zabawka, nie? Patrz, jak dzióbek się cieszy. I teraz mogę wracać do mojego pustego hamaka.
A! Latawiec! Genialny, nie? Dostałem go od Kicka.
Pożyczysz go małemu misiowi?
Tak, tak! Jasne. A ja pożyczę sobie to.
Ładnie tu. Dużo miejsca. Wcale nie tęsknię za zabawkami. Myślisz, że dzióbkowi podoba się mój flecik?
Tęsknisz za nim, prawda?
Dziwnie się bez niego czuję. Myślisz, że dzióbek umie go czyścić?
Sam go o to zapytaj. A może już wcale nie chce na nim grać?
I wtedy mogę go odzyskać?
<laughs>
Widzieliście może dzióbka?
Nie, niestety. Wiesz, Kicku, ten latawiec jest świetny. Dzięki.
Nie ma za co. Ale ja ci dałem samolot. Latawiec był dla Filipa.
Ej, popatrzcie na to!
Wszystko poszło nie tak. Mój flecik!
Dzióbku? Dzióbku!
O, Kicek! Jeszcze raz wielkie dzięki za ten flecik.
Oj, bo wiesz, wiem, że ci go dałem, ale to moja ulubiona zabawka.
Doskonale wiem, o co ci chodzi. Jest genialny! <laughs>
Ale odkąd ci go dałem, nie mam na czym grać swoich melodii.
O, biedny Kicek. Czekaj, weź to.
Kazu?
Tak, już nie będę go potrzebować. Mam przecież ten wspaniały flecik. Zaraz zagram coś dębiakowi. Chcesz posłuchać?
Oj.
Tu jesteś, Kicku. Co się stało?
Poprosiłem dzióbka, żeby oddał flecik.
I co on na to?
Dał mi to! W zamian! Wcale nie chcę kazu! Chcę odzyskać mój flecik!
Ale Kicku, przecież go oddałeś. On już nie jest twój. Dzióbek może go używać.
Czyli straciłem go na zawsze?
Ojej, Kicku, tak mi przykro.
Oddałem innym wszystkie moje skarby!
Ojejku, to moja wina. To ja kazałam mu oddać część zabawek. Ale wcale nie chciałam, żeby oddał to, co kocha najbardziej. Swój flecik.
Rozumiem. Dobrze mieć swoje skarby. Też mam ich tu kilka. Podobają ci się?
Są takie piękne. Nie wiedziałam, że masz ich aż tyle.
Tu mam tylko kilka. Cała reszta jest w szerokim świecie.
W szerokim świecie? Czyli tutaj?
Tak. Moje świecidełka są dla wszystkich. Można się nimi dzielić.
Dzielić? No tak. A czy możesz przechować to pudełko w szerokim świecie?
Wydaje mi się, że już wiesz, w jaki sposób można pomóc Kickowi.
Bardzo chciałbym odzyskać swój flecik, wiesz?
Ja też bym tego chciał.
Dobrze, że przynajmniej mam to.
Czy to nie należy do dzióbka? I on ci to dał, ale to jego ulubiona rzecz. Nie mogę w to uwierzyć.
To kazoo! Przestań! Nie umiesz na tym grać! W ten sposób nigdy ci się nie uda.
Ja nie umiem grać, a ty źle grasz na fleciku. Za mocno dmuchasz.
Nieprawda!
Właśnie, że tak!
Może zamienicie się instrumentami i pouczycie się wzajemnie.
Zamienić? Czyli mógłbym odzyskać swój flecik? Trzeba lekko dmuchać. O tak!
Kicku, znowu masz swój flecik.
Zamieniłem się z dzióbkiem. O, co tam macie?
Poznajesz swoje stare zabawki? Szkoda nam było, że nie możesz się już nimi bawić, więc schowaliśmy je do pudełka.
I teraz wszyscy możemy się nimi bawić.
A ty będziesz miał miejsce w hamaku.
Mogę znów puszczać latawiec. O, ale to nie jest moje.
Wszyscy włożyliśmy do niego swoje zabawki, żeby się nimi dzielić. To wspólne pudełko.
O, <laughs> dzięki, Rosie! Ten pomysł ze wspólnym pudełkiem jest genialny!
Bardzo się cieszę.
Już wiem, gdzie możemy je trzymać.
No gdzie?
W twoim łóżku!
Kicku.
<laughs> Żartowałem.
Może postawmy to pudełko koło drzwi, żeby każdy mógł z niego korzystać.
Dobra myśl, Rosie. Dobra myśl.